Rączki do góry i opuszczamy na dół. Do góry.
Myślę, że to jest już w tej chwili pewna rzecz, która się wpisała w naszą historię, bo dziewiąty, w przyszłym roku 10., impreza, która angażuje przede wszystkim dużo osób, jeśli chodzi o organizację, bo to trzeba od tego zacząć, wolontariuszy i inne osoby, które wokół tego pracują. Ale też jest, ale przede wszystkim, no, a drugą tą grupą, no to wiadomo, że są sportowcy, osoby, które tutaj uczestniczą. Ta liczba rośnie, w tym roku ponad 2000. Po cichu myślimy, że może że w 10. uda się, że będzie 3, ale to wszystko trzeba zorganizować. Także pięknie wyglądają te liczby, ale organizacja jakby tego muszą się zająć osoby wokół tego pracujące. Myślę, że jest to też olbrzymia wizytówka, dlatego że z roku na rok udaje nam się coraz bardziej promować festiwal, pokazywać go i mówić, że Rawicz przez tą jedną dobę jest stolicą sportu.
Rośnie nam grupa, jest tutaj już z nami.
Nagrodźmy brawami.
Brawa dla kolejnej grupy. Gorące brawa.
Witamy serdecznie w strefie zmian.
Pozwólcie, że z tego miejsca w imieniu swoim, w imieniu Was Rawiczan i w imieniu wszystkich, którzy organizują ten festiwal, przywitam Festiwal Sportu. Uważam za otwarty. Miłej zabawy!
Brawo, brawo, brawo.
412. Jest 413. 14 idzie, tak? Ósemka.